Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy to jest koniec tej relacji? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, 5 mieczy. Co wychodzi naprzeciw? 8 buław. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Dołożę kartę. As kielichów. Dołożę kartę. Mag. Na spodzie talii jest karta Słońce i to może być tło czytania. Sedno, piątka mieczy. Konflikt, postawienie granicy. To jest również satysfakcja uzyskana naszym kosztem lub innej osoby. Człowiek mógł czuć się wykorzystany czy oszukany. Ktoś wprowadził do naszego życia niepokój. Sprawił, że zwątpiliśmy w siebie czy w jakąś sprawę. Coś nam odebrano. Ktoś zdrapał nam uśmiech z twarzy. To jest również kierowanie się w życiu chłodną kalkulacją. Na pierwszym miejscu człowiek zaspokaja swoje ambicje, ale nie przejmuje się kłamstwami. Mogła pojawić się forma manipulacji. Zostaliśmy potraktowani w niemiły sposób. Ta osoba z pełną premedytacją i ze świadomością wyrządziła nam krzywdę, przykrość. I czuła z tego dumę. Tutaj były pomówienia, oszczerstwa, kłamstwa, manipulacja. Ktoś uważa, że tutaj nie ma wygranych i również nie ma przegranych. Chce mocno postawić na siebie i powiedzieć, że to ja mam rację, pomimo wszystko. Tutaj trudno jest zaufać tej osobie. Co wychodzi naprzeciw? 8 buław. To jest niedbałość w komunikacji, bezsilność, wyrzuty sumienia, problem zdrowotny, nieporozumienie w domu rodzinnym, brak miłości, brak chęci do działania, brak zapału. Człowiek posiada w sobie leniwy sposób życia. To też jest kłótnia partnerska, niepotrzebna komunikacja, niepotrzebnie zawarliśmy z kimś kontakt.
Wynik, odpowiedź, rada, siła, as kielichów i mag. Pytanie jest, czy to jest koniec tej relacji? To odpowiadam, że nie, to nie jest koniec tej relacji. Będzie kontakt werbalny i niewerbalny. Będzie przejęcie inicjatywy w miłości, silne wyrażenie uczucia, czasami wręcz gwałtownie, z pełną mocą zostanie podkreślone zaangażowanie się. Możesz się od niego nie odpędzić. Tutaj będzie szybka reakcja i rozwiązanie problemów. Pojawi się obiecujące wyjście z sytuacji. Pojawi się chęć dawania i brania miłości. On zrobi się otwarty na nowe rzeczy. Zrobi się szczery. Przed nami jest spotkanie towarzyskie. Możemy dostać miły prezent, zaproszenie na ślub, czy na inną okazję. As kielichów nie mówi o wielkiej miłości, ale jest coś na rzeczy. Aby powstał związek i trwał, to człowiek nie powinien żyć tylko miłością do tej osoby, ale również powinien mocno stąpać po ziemi, aby związek trwał. Potrzebna jest Ci wiedza o partnerstwie, wiedza o kobiecie, wiedza o mężczyźnie. Należy skonfrontować się z rzeczywistością. Jeżeli chcesz nabyć wiedzę o partnerstwie, to oglądaj moje filmy. Tutaj też jest takie zbliżenie się do drugiej osoby po porażce. Patrząc na kartę siła i maga, to on może być twoim kochankiem, ale uroczym i czarującym kochankiem. Jeżeli chcesz coś trwałego i stałego, to nie z nim. Dysponujesz dużo większym potencjałem, talentem i ambicją, aby sięgnąć po towar z najwyższej półki. Patrząc na maga, to on jest taki picuś-glancuś, śliski facet, ale nie jest zły do budowy związku, patrząc na rozkład. On potrzebuje kobiety do ustawień, aby go ustawiła. I nie wiem, czy to jest dobre, czy złe dla niego. Niedawno dostałam mail od mężczyzny. Napisał tak, z tego co pamiętam.
Klara, ty potrafisz ustawić człowieka. Lubię twoje filmy. Lubię z tobą rozmawiać. W miły i grzeczny sposób wysyłasz mnie w kosmos. Co już dochodzę do siebie i schodzę na ziemię, to znów wysyłasz mnie w kosmos. Tak było już kilka razy. Kiedy chciałem już zejść na ziemię, to się rozglądałem, czy jesteś w pobliżu. Jak byłaś w pobliżu, to już wolałem zostać na tym księżycu. Mimo że dostaję od ciebie łomot, to codziennie i z przyjemnością czekam na twój film. Dziękuję ci i kocham cię. Ja też dziękuję, ale z tym kochaniem to już nie przesadzaj. Bez przesady. Jeśli tak piszesz, to znaczy, że mówię prawdę o tobie. Mówię, jakie błędy popełniasz, co robisz źle. I trudno jest ci do tego przyznać się. A co gorsze, to filmy również oglądają twoi znajomi czy rodzina. I po danym filmie trudno jest im spojrzeć w oczy i powiedzieć, że oni mają rację, że popełniłeś jakiś błąd. A przecież jesteś nieomylny. Na swoje życie spójrz z innej perspektywy, z innego punktu widzenia. A nad twoją głową zaświeci słońce. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie.